Setki meczów, tysiące emocji i jedno marzenie – gra w finale. Tak w skrócie można opisać projekt Ręczna na Orliku, w którym uczestniczyło już ponad 5000 młodych adeptów piłki ręcznej. Dzieci z całej Polski zakończyły właśnie etap regionalny i szykują się do finałów wojewódzkich.
Finał województwa mazowieckiego. Dzieci od samego rana rywalizują i to jest właśnie piękno tego naszego sportu. Małe dzieciaczki w takiej ilości, które się stawiły w Orlen Arenie i trenowały w całej Polsce w ostatnich dniach. Może sprawi to, że któryś z nich kiedyś będzie gwiazdą piłki ręcznej i będzie wspierał polski sport i polską reprezentację.
Celem programu jest zachęcenie dzieci i młodzieży do ruchu, wspólnej zabawy i zdrowej rywalizacji. Uczestnicy startują w dwóch kategoriach wiekowych, do 11 i do 12 lat. Każda drużyna może być koedukacyjna i tworzyć ją mogą uczniowie jednej lub kilku szkół.
Dużo pracy było. My jako województwo mazowieckie inaugurowaliśmy te rozgrywki wojewódzkie. Myślę, że jestem zadowolony. Uśmiech dzieci mówi wszystko. Także mówię, tutaj uśmiech dziecka mówi wszystko.
Organizatorzy z Fundacji Orły Sportu wierzą, że część uczestników w przyszłości zasili szeregi seniorskiej reprezentacji Polski. Wiedzą, że droga do wielkiej kariery nie jest łatwa, ale wierzą, że wśród tysięcy dzieci grających na Orlikach kryją się przyszłe gwiazdy polskiego handbalu.
Widać tutaj ogromne zaangażowanie, ogromny entuzjazm tych dzieci, które mogą rywalizować o to, aby awansować do wielkiego finału, który odbędzie się 3 grudnia w Trójmiejskiej Ergo Arenie. Tam już oczywiście rywalizacja na większej arenie, na takiej budzącej ogromne, ogromne emocje wśród tych dzieci i widać tutaj, że rzeczywiście rywalizacja bardzo ostra. Skala projektu też jest bardzo, bardzo tutaj satysfakcjonująca. W etapach lokalnym i regionalnym wzięło udział ponad 5000 dzieci w kategoriach wiekowych U11 i U12 i tak naprawdę rywalizowały właśnie o awans tutaj do tych finałów wojewódzkich. Także myślę, że na takim etapie, gdy te dzieci są jeszcze w takim młodym wieku, jak najbardziej jest tutaj szansa na wyłapanie takich prawdziwych talentów, które z pewnością tutaj też na tych turniejach mogą się objawić.
Orlen jest partnerem strategicznym programu Ręczna na Orliku. Wspiera projekt finansowo i organizacyjnie, umożliwiając jego rywalizację w skali ogólnopolskiej.